Członkowie Koła Łowieckiego Diana spotkali się na ostatnim w tym roku wigilijnym polowaniu. Przed polowaniem rozdzielono wszystkich na grupy. Odegrano tradycyjny sygnał rozpoczęcia łowów. W sumie polowanie było udane. Ustrzelono dwadzieścia dwa zające. Królem polowania został pan Chorościuk Grzegorz, któremu udało się strzelić trzy zające. Polowanie zakończył tradycyjny posiłek, po którym myśliwi podzielili się opłatkiem i złożyli sobie życzenia świąteczno-noworoczne. Za naszym pośrednictwem Koło Łowieckie Diana składa wszystkim sympatykom łowiectwa w nowym roku gorące pozdrowienia i życzenia Darz Bór.